Trust the one you want, take home to your mama. Let me be your boo, the one you talk to, the one you keep on calling your baby. Let me be your one, the one you can trust, the one.
Czy precyzja, technologia i świetnej jakości rozwiązania mogą iść w parze z najlepszej jakości produktami? Oczywiście marka Beautifly ponownie to udowadnia, tworząc najnowszą suszarkę z serii Touch Flow Sense Hair, która dodatkowo wykorzystuje jonizację ujemną, ma szereg fantastycznych rozwiązań, które ułatwią Ci po pierwsze rozczesanie finalnie włosów, wysuszenie ich, a co ważne ułożenie i stylizację. I pamiętaj o tym, że już nie musisz mieć wysuszonej skóry głowy, a na przykład po długości mokre włosy albo odwrotnie. Teraz będzie to precyzyjne i jednocześnie bardzo szybkie suszenie. Przekonaj się o tym, jakie ma funkcje, jak ją stosować i jakie efekty uzyskasz. Także koniecznie obejrzyj tą recenzję, a myślę, że ta suszarka będzie niedługo Twoja. Na początku może skupimy się na tym, co macie w tym przepięknym skórzanym etui, bo może od niego zacznę. Uważam, że to jest idealny pomysł na prezent. Zobaczcie, marka Beautifly, tworząc swoje najnowsze produkty, przede wszystkim koncentruje się również na tym efekcie wizualnym, który jednocześnie stanowi fantastyczny element prezentowy, bo w tym skórzanym etui macie tak naprawdę zawarty cały zestaw, komplet i to jest świetny pomysł na prezent, nawet od nas dla siebie, także myślę, że to jest już pierwsza rzecz taka wizualna, która bardzo uprzyjemnia korzystanie z tych produktów. One jednocześnie są wysokiej jakości, jeżeli chodzi o wykonanie, ale co ważne, precyzyjnie wszystkie te elementy są naprawdę dopieszczone z tej strony technicznej, ponieważ ja zawsze na to zwracam uwagę, myślę, że Wy też jesteście detalistkami, więc jednocześnie chociażby sugerując prezent, zawsze można zwrócić uwagę właśnie na Beautifly i te najnowsze rozwiązania. Przede wszystkim w zestawie znajduje się szczotka, która ma taki magnetyczny koncentrator, który jednocześnie sprawia, że strumień powietrza przepięknie przepływa przez Wasze włosy, one się nie plączą, też nie robicie takiej bujnej fryzury, tylko faktycznie skupiacie strumień powietrza na włosach i przez to on dostaje się naprawdę do samego końca, więc to jest bardzo ważne. No i tak jak mówię, nie trzeba wkręcać tego, gdzieś tam to się nie wyrobi, tylko po prostu przykładacie i już jest zamontowane. Także to oraz suszarka macie w zestawie. Pojawia się też szczotka, która cudownie rozczesuje włosy i muszę Wam powiedzieć, że ona sprawia, że włosy po pierwsze się pięknie lśnią, natomiast bardzo ładnie też tak jakby modeluje te włosy, bo one stają się od razu proste, takie zobaczcie, przepięknie lśniące, no to ewidentnie widać, że ta szczotka współgra i pracuje razem z Waszymi włosami, także myślę, że przeciągając też nawet naturalne nasze sebum po włosach, sprawiacie, że ta szczotka po prostu lśni, więc jest fantastycznie wykonana, ma takie jakby cztery takie rzędy I tutaj razem 8, które się ze sobą łączą w jedną szczotkę i pięknie przeczesują właśnie Wasze włosy i już macie tak naprawdę gotową fryzurę, ponieważ wystarczy je przeczesać po suszeniu i macie tak naprawdę wszystko w pakiecie. Natomiast jeszcze mamy oczywiście dyfuzor dla osób, które mają piękne, bujne loki, chcą to jeszcze podkręcić, więc sama suszarka również Wam w tym pomoże z tym elementem. Beautifly tak naprawdę tworzy sztukaterię. Każdy element i jednocześnie całość jest maksymalnie dopracowana, jeżeli chodzi o technologię, rozwiązania i użytkowość. Więc przejdziemy teraz do panelu sterowania. Jak widzicie, to wszystko znajduje się na kolorowym wyświetlaczu. To przepięknie wygląda, jednocześnie stanowi naprawdę świetny element użytkowania na co dzień, ponieważ nawet temperatura jest oznaczona kolorem przy obramowaniu, więc to wszystko tak naprawdę Beautifly intuicyjnie Wam pokazuje, jaką temperaturę wybraliście, więc nawet kątem oka można zawsze się skorygować. No i oczywiście ustawiacie dwa tryby prędkości, w zależności od tego, jaką układacie fryzurę, jak lubicie tak naprawdę zastosować nawiew w swojej pielęgnacji. No i co jest ważne, te 5 trybów, co jest dla mnie bardzo precyzyjne, ponieważ w momencie, kiedy ja mam długie włosy, a któraś z Was ma krótkie, albo też chcemy wysuszyć nasze dzieci, zawsze warto dostosować przede wszystkim do swoich potrzeb konkretny tryb, jak i do domowników i użytkowników tej suszarki, więc w pierwszej kolejności macie oczywiście tryb takiej stałej temperatury, która nie doprowadza do przesuszenia włosów i jednocześnie jednolicie suszy. I ja niejednokrotnie borykałam się z tym, że miałam na przykład niedosuszoną skórę głowy, po długości miałam włosy przesuszone, więc stylizacją tak naprawdę nadganiałam ten mankament, a tutaj już jonizacja ujemna Wam pomaga w tym, aby włosy się nie puszyły, żeby były lśniące i żeby przede wszystkim się nie plątały. Stąd też bardzo Wam zwracam uwagę, żebyście korzystały z koncentratora, ponieważ to jest naprawdę fantastyczne rozwiązanie, jeżeli chodzi o puszczenie strumieniu powietrza. Ja zauważyłam też jedną rzecz, że suszarka jest bardzo szybka i finalnie, rozmawiając ze znajomymi, tak naprawdę tworzą się challenge. Stosując jednocześnie jeszcze starą suszarkę i korzystając z Beautifly, robimy challenge. Kto szybciej wysuszy włosy i oczywiście wiadomo, kto wygrywa, Beautifly, ponieważ ona naprawdę szybko suszy włosy, ale ja to zauważyłam na swoich długich, ponieważ niejednokrotnie złapałam się na tym, że zaczęłam suszyć włosy, a one już były suche. I co jest ważne, one nie są przesuszone i nie mają takiego, wiecie, silnego nawiewu, nie plączą mi się włosy i nie są przesuszone na końcach, więc te tryby są świetne i kolejnym właśnie jest naprzemienna temperatura. Raz ciepły strumień powietrza, raz zimny, to też fantastycznie układa włosy, przede wszystkim sprawia, że one się bardzo ładnie lśnią po długości. Ale uwaga, mamy dwa kolejne tryby dostosowane do długości włosów. Możecie trybem dla krótkich włosów suszyć i wtedy zupełnie inaczej stylizujecie fryzury. I co jest ważne, macie tryb do długich włosów i uwaga dla dzieci, ale mężczyźni spokojnie mogą też z tego trybu korzystać. Także tutaj Beautifly stworzyło naprawdę dla Was szereg fantastycznych rozwiązań.
w zależności od typu włosa, długości i ulubionej temperatury. Funkcja, która mi się najbardziej podoba w tej suszarce, to technologia Smart Touch, dzięki czemu możecie odłożyć suszarkę i ona automatycznie się sama wyłącza. Ja Wam za chwilkę pokażę i taki zrobię mini tutorial, jak to zrobić, natomiast to jest świetna opcja również dla dzieci, ponieważ one również chcą używać suszarek, lubią suszyć włosy i też to bardzo zachęca do tego, żeby same miały wpływ na to, jak ich fryzura wygląda. W związku z tym możecie spokojnie dać w rączkę suszarkę i automatycznie przy tej funkcji dziecko, odkładając suszarkę, nie będzie powodowało tego, że ten nawiew będzie wypychał suszarkę i ona będzie spadać, może się po prostu zniszczyć, tylko finalnie ona będzie się wyłączać, więc to myślę, że jest dla Was bardzo funkcjonalne i jednocześnie wygodne, ponieważ nie tracicie tej energii, kiedy stylizujecie włosy. I uwaga, ja sobie bym życzyła taki prysznic, kiedy wchodzimy pod prysznic, myjemy włosy i automatycznie schodzimy z tego prysznica i tego jakby tej ściany wody, tylko później finalnie wracamy się spłukać, więc tutaj też by mogła zostać taka zastosowana technologia. Beautifly ma kolejne pole do działań, natomiast słuchajcie, jeżeli chodzi o samą suszarkę, mnie to finalnie wystarcza, ponieważ w momencie, kiedy gdzieś tam mam stertę ubrań na przykład na pralce i odłożę tą suszarkę, to ona mi nie spada, tylko się automatycznie wyłącza i w momencie, kiedy jest ruch suszarki i po prostu ją skierujecie w stronę włosów, ten nawiew się automatycznie włącza. Także myślę, że to kolejne ciekawe rozwiązanie.
A teraz pokażę Wam bardzo fajną funkcję tej suszarki. W momencie, kiedy suszycie włosy i odkładacie na chwilę, ona będzie się sama wyłączać, natomiast trzeba włączyć odpowiedni tryb, więc na początku przesuwamy na środek panel. Następnie klikamy, naciskamy dłużej ten przycisk, aż się zaświeci, klikamy i działa. Także w ten sam sposób możemy wyłączyć i włączyć.
W suszarce oczywiście zostało zastosowane obiegowe ciepłe i zimne powietrze, więc to jest ogromnym plusem, ponieważ nasze włosy po prostu nie są przesuszone. No i co jest ważne, skupmy się również na designie, ponieważ sama w sobie suszarka jest bardzo lekka i muszę Wam powiedzieć szczerze, że planując dłuższe podróże, ja zdecydowanie znajdę na nią miejsce w mojej walizce, ponieważ ona nie jest ciężka, ona nie zajmuje dużo miejsca, bo jednocześnie jak sobie po prostu wypniecie koncentrator, czy też gdzieś tam kładąc nawet dyfuzor, słuchajcie, obok, to ona zajmuje bardzo mało miejsca. To są też naprawdę fajne rozwiązania, jeżeli chodzi o lekkość. No i co jest też dla mnie ogromnym plusem, to jest długi kabel w tej suszarce, ponieważ niejednokrotnie ja sobie na przykład na stojąco suszę włosy przed dużym lustrem, więc to jest kolejny plus. Więc design, lekkość, użytkowość, oczywiście wyświetlacz i możliwość wybrania trybu dostosowania tak naprawdę do swojej pielęgnacji tworzy to najlepszego przyjaciela do stylisty fryzur. Także myślę, że niejednokrotnie spotkam się z tym, że Beautifly będzie w salonach fryzjerskich, bo dodatkowo ta suszarka jest bardzo cicha, w związku z tym Wy również możecie sobie na spokojnie nawet przy maluszkach suszyć te włosy i nie skupiacie tego strumienia tak powietrza na całe mieszkanie, cały dom. Także tak jak mówię o salonach fryzur, to to jest bardzo ciekawe, ponieważ tam spotykają się często koleżanki, no cały czas jest ta rozmowa w obiegu, więc myślę, że to też będzie ciekawe rozwiązanie.
Pomyślcie o tym i jednocześnie skupcie się na tych fantastycznych elementach, które tak naprawdę wypracowało Beautifly, tworząc dla Was suszarkę do stylizacji Waszych włosów i jednocześnie dbając o Wasze włosy, które tak naprawdę są naszą wizytówką i stale zależy nam na tym, żeby one miały połysk, żeby nie były przesuszone, żeby ta stylizacja szła w parze z pielęgnacją, a nie odwrotnie. Tak naprawdę nie nadrabiamy tej stylizacji, która może niszczyć włosy właśnie pielęgnacją, tylko synergicznie współgrajmy. Więc mam nadzieję, że marka Beautifly ponownie stworzyła bardzo ciekawy produkt, jednocześnie tym razem z serii Hair do Waszych włosów. Także koniecznie subskrybujcie kanał, wpadajcie również na Instagram i stworzyłam dla Was też krótką rolkę, która będzie opowiadać o tej suszarce i jednocześnie technologii, którą wykorzystuję, więc myślę, że na każdym etapie będziecie miały informację, jak ona działa. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!